Cześć, zakończenie chyba będzie walki albo coś takiego. Tak mi Matt pisał. I tam widzieliście jeszcze, że była tura od Marudera. Dzisiaj mnie czeka ostatnia nocka, więc jestem zblazowany dalej. No ale co tam. Może wykorzystam chwilę spokoju w domu, ale dosłownie chwilę. I zobaczmy, co tu się wydarzyło. <clears throat> Niedługo może coś tam postreamuję, ale to trzeba poczekać gdzieś do świąt. Myślałem, że będę miał wcześniej wolne, ale chyba, chyba jednak nie. A tu co mówiłem, że wykończy mnie tutaj. Szkoda, że tego oddziału nie mogę złamać. To byłoby mi bardzo na rękę. <clears throat> I znowu kawa z mlekiem, która mnie ten silno tak powoduje. Kurde no. Nie gadajcie, że tą falangę mi znowu otoczy. Aha, ja jestem blisko sześćdziesięciu pięciu procent. Ja tego nie pamiętam, a tam jest chyba właśnie, to jest ta granica, gdzie już jest koniec. No aj. <laughs> Jednej tury mi brakło, żebym zaatakował tych. Złam. A nie, jednak koniec. piętnaście, może piętnaście procent różnicy się zrobiło. No widzicie, to, to tak to się skończyło. Nawet nie wiedziałem, że to będzie koniec. To może przy okazji od razu turę z tym. No dzięki za grę, Met. Później jeszcze mamy chyba rewanż, tak mi się zdaje, nie? Tak to wygląda koniec, koniec walki. Tutaj później się te statystyki rozjeżdżają jeszcze bardziej. Wygrany ma jeszcze bardziej, jeszcze wyższą wygraną, że tak powiem, bo tam coś tam uciekinierzy, ranni właśnie, e, pochwyceni, dezerterzy, no tak to wygląda. I teraz zobaczcie od razu turę. Nagram chyba jako jedno. Już nie będę przełączał, bo to takie króciutkie wyszło. Z Maruderem. Marudera nie było parę dni.
Tutaj mamy trochę inne warunki. Marauder gra trakami, ja gram Iberami, czyli hiszpańską jakby frakcją. Ja bardzo mam sentyment do Iberów. To za chwilę wam powiem. <clears throat> Coś mikrofon sobie chyba dziwnie ustawiłem, bo nie do końca tak jak... Czy ja się jakoś kurde rozsadzam dziwnie. Tu walczymy w lesie. Mój oddział jeden jest trochę obity. Na szczęście przetrwał. Czy obity, straci, żółta belka, tak, stracił jeden. Mam, mam więcej oddziałów, ale właśnie ten jeden oddział, który jest złamany trochę, powoduje, że ten maruder może mieć, może się uratować. W środku jest naprawdę nagromadzone masę wojska. Ścierają się linie frontu. Tutaj dużo zależy od szczęścia właśnie, kto kogo przyłamie pierwszy. Ten tutaj, o, widzicie, wyrównane są starcia. Tutaj dowódcy się biją. No tutaj piechotą się ustawiłem e, tak, żeby jazdą mnie nie zajechał od boku. Co prawda teraz może. Tymi, ale oni są za słabi trochę. O, coś mi tu uszkodził. Aha, ale to oszczepników. Słaby oddział. O, a już nie szarżę, no. Podszedł ten dowódca. Na szczęście udało mi się go... No zaraz przedstawię z bliższa ten, co tu, co tu się odbywa, bo o, pierwszy raz widzicie to, to może być trochę trochę zamieszanie. O, zebrali, boi się, dobra. Tak to było. Na lewej flance miał tutaj mm, Maruder, teraz żebym się nie mylił. Maruder miał trz, tych strzelców, yy, właśnie tych, chyba cztery oddziały, a ja nikogo nie miałem. Ja szedłem wzdłuż rzeki, a on tutaj, tutaj jest brud. To jest, nie podoba mi się w tej grze, to jest tak słabo widoczne. To ta ścieżka powinna być trochę szersza, bo to w sumie... No ale generalnie on tutaj wszedł i mi dużo namieszał. Ja w końcu udało mi się, no tutaj jest ten jeden oddział, który mi mieszał, drugi, trzeci, no udało mi się w końcu ich roz, ten, rozproszyć i tak dalej, no ale kosztowało mnie to trochę wysiłku. Ja miałem dużo piechoty, więc byłem mało mobilny tutaj.
<clears throat> Piechotą to po prostu podszedł do mnie, ja do niego, w centrum też. No ale tak, ja mam takie oddziały Celtyber, Celtyberów. No, banda Celtyberów, nie? Wojenna banda, nie wiem. No i oni są słabi. <laughs> Ich jest siedmiuset więcej. Tak jak tych. Ale są słabi. Przegrywają z nimi, mają mniejsze procenty. A co do sentymentów, ja bardzo lubię o tą jednostkę Skutari. Oni może nie są w niczym szczególni, ale ich jest przeważnie trochę więcej. W sensie, że na przykład yy, ktoś ustawi osiem oddziałów piechoty, a ja dziesięć, nie? Coś takiego. Są tani, a, a dosyć skutecznie radzą sobie w tych walkach. No zobaczymy tutaj. Ale widzicie, na przykład tutaj dochodzi do starcia i on włącza te, te, te bandy. Kurde, to się nazwał ostatnio dobrze. Zaraz zerknę na Discorda. Zawsze zapominam. <clears throat> Chciałbym, żeby to... A, chyba żeśmy się już cofnęli. Mhm. Nie pamiętam, kurczę. Ktoś tu gdzieś to pisał, ale... A jeszcze w jednym miejscu może być. Tu może być. Nie, ja też nie widzę, dobra. Zapomniałem, jak ich nazywać. A, oświetlenie mi się zmieniło. W każdym razie ich jest siedmiuset, a Skutari jest no nieco, pięćset niecałe. No to mają, no liczbowo dużo, dużo gorzej im idzie, no ale widzicie, jak walczą, mają, a tutaj akurat jest dwa oddziały, no ale jeden na jeden. Mają większy procent, no average. Właśnie dlatego tych Iberów lubię ze względu na tą piechotę, nie? Tych hiszpańskich Skutari. Skutari to są te miecze specjalne takie. Zakrzywione w drugą stronę chyba, tak. Można sobie poczytać w internecie. No i ich mam dużo i dobrze się biją, nie? I kiedyś grałem w turnieju, kiedy jeszcze nie wiedziałem, że ci Skutari tacy są. Mówiłem, ale mam kurde jakąś zwykłą piechotę taką, Skutari jakieś. I staram się ich złamać, bo niedługo się to powinno udać. A to okazało się, że ci Skutari to całkiem właśnie w porządku wojsko i ten. I w turnieju zająłem tam drugie miejsce na dziesięć. Mam dziewięćdziesiąt sześć procent szans przełamania. Chyba skorzystam z tego, co prawda odsłonię się, ale to jest bardzo ważny moment.
O właśnie, tutaj. No i wtedy wykonują też rzut na morale pozostali i okazał się dobry. Osłonię tutaj sobie... A, chociaż nie muszę, mogę jeszcze jechać. Traków wjechać, czy dowódcę? Chyba w dowódcę pojadę. Chociaż traków bym złamał. Nie, bo to jest też mój dowódca. sto siedemdziesiąt, już nie ma ich dużo. Tych też nie ma. Ale mamy dobry procent. Zaryzykujemy. Ach, jechaliśmy w... dość daleko. Mógłbym jeszcze ich pchnąć i się rzucić może na któryś. Mm-hmm. Teraz tak. Tymi mógłbym nawet dalej iść. Gdzieś zostałem. W odsłonie plecy to jest problem, nie? Też mamy przewagę. Widzicie, tutaj biją się z innymi wojskami. No, o, z tymi trakami akurat mają mniejszy procent. Już trochę się podziabali. Teraz pytanie, co tu robić? Tutaj mi się przebili też. Ale mogę ich oszczepami nieźle sieknąć. No, a tym jazda wiedzie. Nie mam ich jak osłonić. Hmm, przydałoby mi się, żebym ja jazdą też tu wjechał. Mam cały oddział. Bardzo groźny ten oddział jest. Hmm, pięćdziesiąt procent szans. Dobra, zobaczmy, co tu się wydarzy. Ich jest sto siedemdziesiąt dziewięć. Powinni się złamać niedługo. Pytanie, czy... A, już mamy low. To ci mogą przyatakować jeszcze. <clears throat> Parę zagwozdek jest. Ten oddział jest duży. Tego nie mogę. Tu idą posiłki. Dobra. Osłonię chyba plecy. Tak, stanę. Tymi mogę podejść i coś tu strzelać do tych na przykład. Chyba tak zrobię. Oni najwyżej się wycofają.
Tymi jeszcze zaczekam. Z chęcią bym rzucił w tych. Tylko tu jazda mi wiedzie. Chyba zary... A, ci też mogą jeszcze uderzyć. Aha, aha. Dobrze, co tu się... Gdzie ta jazda moja pojedzie? Tutaj. Tu mam jeszcze strzelców, ale bez amunicji. Problem jest w tym, że jak tymi strzelę w tych, mogę ich złamać. Ale o tych chyba wycofam. Ale ta jazda mnie tu może ścignąć, nie? Chociaż, czy ja wiem. Daleko ma dwa, nie, jedno pole. Hmm. Tymi rzucę. Trochę ich żeśmy obili. Tych cofnę, myślę. Ale jeszcze najpierw stoczę walkę. Gdzie mieliśmy duży procent? trzydzieści. Dobra, najpierw tu. No, mieliśmy mniejsze szanse, ale nasz rzut był dobry. Tu się powoli... Yy, chyba mogę w centrum się przesunąć. Ja się tylko przekręcę tu. Dobra, odpuszczę sobie. Tu, tu się ruszy. Hmm. Ten oddział właściwie to niech jedzie do tyłu. No, tu będzie problem, ale mamy szczęście, że są obici. Dwa oddziały w nich puścimy. No dobrze. Skoro tak, tutaj jeszcze możemy się ruszyć.
Złamali się. Przygonili tych. Dobrze, o to mi chodziło. Strzelam w tych. Strzelam w tych. Tymi jeszcze jedną turę bym mógł strzelać. cztery czternaście. A, o. No to mieliśmy szczęście, że to flanka wyszła. Myślałem, że nie wyjdzie flanka. O, ci tu nas, no, tutaj to już będzie załamanie. Nie, przetrwali. Nie chcę tutaj. Chyba muszę jazdą tu się ustawić, bo ten oddział może sobie tu wjechać. Więc tutaj jazdą ten podejdę. Piechota do... Chociaż czekaj, wy możecie poczekać. No i jak to tu wygląda? Ostrzał w tych. Czy jest sens atakować? Nie za bardzo. No, no właśnie, tylko jeden oddział został w obwodzie. Czy odwodzie chyba. O, kurczę, przydałby się ten dobry rzut. No i nie ma. No i tutaj będzie pewnie załamanie w środku. Jeszcze się ruszę tymi. I teraz najgorzej. Ej, właśnie, dupcia. Idziemy, zatkamy dziurę. I tych skieruję do pomocy. To nam został. Aha. Ci, ci nam zostali. Nie chcemy w tych rzucać. Wjedziemy na plecy komuś tutaj.
No i tych nie atakujemy, bo słabo wychodzi. Właśnie te, ci Celtyberowie to słabi są. Jakoś więcej się po nich spodziewałem. Ci nam zostali. Mogą zostać zaatakowani od tyłu, ale chyba odbiją tych. No tak się ustawimy, jesteśmy dosyć zabezpieczeni. Tyle. No tak wygląda starcie z tym, z Maruderem. Dosyć dobrze nam poszło. Do zobaczenia następnym razem, cześć.